O, hej! Kończysz właśnie podstawówkę? I w głowie kłębią ci się myśli, co dalej? Jaką szkołę wybrać? Jaki profil?
Przychodzi czerwiec, budzimy się, ale wtedy już jest za późno. Jest płacz i zgrzytanie zębów. Dlatego warto zastanowić się, co tak naprawdę chcemy robić w życiu, co sprawia nam przyjemność.
Wtedy przychodzimy z pomocą. Powiemy Ci, dlaczego warto wybrać profil humanistyczny w naszej szkole.
Wybór tego profilu daje nam ogrom możliwości. Przykładem tego może być absolwent naszej szkoły, dziennikarz i jednocześnie pracownik radia. A najlepiej zobaczcie to sami.
Przed wami Radosław Męczykalski!
Cześć, z tej strony Radek Męczykalski, absolwent Kłodawskiego Liceum. Trochę czasu już minęło, odkąd sam byłem uczniem i dzisiaj pracuję tutaj, a dokładnie w redakcji Dzień Dobry TVN. Moją pracą jest zadawanie pytań, ale jestem już po pracy, dlatego role się trochę zmienią i to ja odpowiem na jedno pytanie. Na szczęście to pytanie jest zdecydowanie łatwiejsze niż te, które na co dzień zadaję moim rozmówcom. A pytanie brzmi, czy polecam profil dziennikarsko-prawny w Kłodawskim Liceum? Zdecydowanie tak. Powiem nawet więcej, polecam wszystkie profile i całą kłodawską szkołę. No i nie byłbym sobą, gdybym jednak jakiegoś pytania nie zadał. Czy zapisujecie się tak jak ja kiedyś?
O opinię poprosiliśmy również naszych maturzystów.
Nazywam się Daria Olszewska i jestem tegoroczną absolwentką Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Kłodawie. 3 lata temu wybrałam profil dziennikarsko-prawny i to był świetny wybór. Jestem w pełni usatysfakcjonowana z podejścia nauczycieli i wiem, że zawsze wkładają dużo pracy w przygotowanie uczniów do matury, za co jestem im niezmiernie wdzięczna. W szkole miałam możliwość realizacji swoich pasji i zainteresowań oraz rozwijania siebie pod wieloma względami. Dopiero niedawno uświadomiłam sobie, jak ogromny wachlarz możliwości czeka na mnie po ukończeniu nauki na tym profilu. I to nieprawda, że po klasie humanistycznej nie ma pracy i żadnych perspektyw. Wręcz przeciwnie, to wszystko zależy od waszego zaangażowania i waszych chęci. Więc z całego serca polecam wam profil humanistyczny i zapraszam do naszej szkoły. Jestem pewna, że wniesiecie do niej dużo dobrego, a szkoła otworzy wam drzwi na wymarzoną przyszłość. Powodzenia!
Jak to mówią, nie samą nauką człowiek żyje. A idealnym tego przykładem są lekcje z naszymi polonistkami. A oto przedstawimy Wam kilka ciekawostek o nich.
O, a to kto? Magister Marzena Trębacka, coś już kiedyś o niej słyszałam. Łacinę uczyła się w starożytnym Rzymie, a historię sztuki ma w małym palcu. Lekcja z nią, napisanie matury na mniej niż 100% z języka polskiego to cud? To jest oczywiste. Jest współtwórcą starożytnego teatru, a Homer osobiście opowiadał jej Iliadę. Nie no, zazdroszczę.
A co my tutaj jeszcze mamy? Magister Joanna Szczepańska. Cóż za dama. Własnoręcznie pisała przepis bigosu do pana Tadeusza. Pychotka. Zna treść wszystkich książek i lektur na świecie. Nie potrafi gniewać się na uczniów. No anioł, nie kobieta. Wszyscy ją uwielbiają, a na dodatek po jej lekcjach nie da się napisać matury na mniej niż 100%. Prawdopodobnie to ona dokonała podziału na epoki literackie. Uwielbiała przesiadywać z Janem Kochanowskim pod lipą. I co ciekawe, uczyła Henryka Walezego języka polskiego.
Magister Izabela Dzięgielewska na zlecenie Szekspira napisała Macbeta, a Mikołaj Rej zacytował jej słowa. A niechaj narodowie wszyscy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż język swój mają. Wie, co się dzieje w sanatorium pod klepsydrą. I to ona napisała zdanie. Daj, ać ja pobruczę, a ty poczywaj. A co więcej, była na Olimpie. Nasi historycy z zamiłowaniem przekazują nam swoją wiedzę. To właśnie dzięki nim poznajemy przeszłość, żeby lepiej zrozumieć teraźniejszość i przygotować się na przyszłość.
Co my tu mamy? O, tu coś ciekawego. <clears throat> Magister Cezary Przygodzki. Jego materiały były podstawą Konstytucji 3 maja. Był osobistym sekretarzem króla Bolesława Chrobrego. Wow. Jan Matejko malował obrazy na podstawie jego opisów? To on jako pierwszy wypowiedział słowa Veni Vidi Vici. Uczył Napoleona taktyk wojennych i uczestniczył w ostatniej wyprawie Ferdynanda Magellana.
Magister Mariusz Michałkiewicz. Po lekcjach z nim napisanie matury poniżej 99% jest niemożliwe. To wybitny szermierz, który zna cały kodeks karny i konstytucję na pamięć. Jego uczniowie także. Prawa rzymskiego uczył go sam Juliusz Cezar, a II wojnę światową najprawdopodobniej widział na własne oczy. W dodatku zna ciekawostki przydatne tylko w teleturniejach i zbiera codziennie informacje publicystyczne od 327 lat.
I kolejna sławna osoba. Radosław Mikołajczyk. Historia z nim to sama przyjemność. Żeby po lekcjach z nim napisać maturę z historii na mniej niż 98%, trzeba się bardzo postarać. Wie, dlaczego Kaligula mianował swojego konia senatorem i mieszka przy drodze do São Paulo. Zna na pamięć biografię wszystkich królów Polski. Nawet pomagał pisać Długoszowi roczniki, czyli kroniki sławnego Królestwa Polskiego. I zawsze ma przy sobie sprzęt przeciwgazowy.